Na starcie pojawia się Damian Drzewiecki, a obok niego ten młodziutki Dawid Durkalec.
Nie mieliśmy chyba nigdy na żadnych zawodach, ani w Ninja Warrior, ani gdziekolwiek okazji się ścigać.
Kondycyjnie jest bardzo dobrze, jestem agresywnie nastawiony, to mi zawsze pomaga, więc jeżeli odpadnę, to przez jakiś głupi błąd po prostu.
Zaczynamy! Jako pierwszy ruszyły Damian Drzewiecki. No nie wiem, czy jest troszeczkę za szybko, ale nie ma tutaj przerwania wyścigu, bo nie jest to istotne.
Dawać, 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 gol!
W tym momencie Drzewiecki jest już dalej UFO. Ma lekkie problemy ten młodziutki Dawid Durkalec. To objawienie. Czarek Szulbach pokazał już, że mimo wieku może rywalizować z najlepszymi. Koniec! Koniec dla Durkalca!
Dawid Durkalec w wodzie, to oznacza, że Damian Drzewiecki jest dalej. No ale zobaczymy, czy nie wpadnie do wody. Nie wpadł.
Nie, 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 ale nawet jakby wpadł, to był dalej od rywala.
Damian Drzewiecki, last man standing siódmej edycji Ninja Warrior Polska.
I tego tytułu nie znalazł w paczce chipsów.
No nie, nie, to jest człowiek, który był naprawdę na linie prowadzącej do Midoriyamy i niewiele mu brakowało.
Tak jest.
Wygrał lepszy. Stare chińskie przysłowie mówi, że gdy nie wiesz, co powiedzieć, powiedz stare chińskie przysłowie.